Hej, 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 witajcie, witajcie. Myślę, że sezon na vloga możemy uznać za rozpoczęty. Jestem teraz na naszej osiedlowej siłowni, bo postanowiłam się troszeczkę wziąć za siebie, bo już jakiś czas temu nie chodzę na żadne takie ćwiczenia, <laughs> że tak powiem. Także trochę trzeba tutaj ten organizm do takiego użytku sprawnego doprowadzić. Wcześniej chodziłam na zumbę, ale później, gdy zmieniła nam się instruktorka, tak nie za bardzo mi się podobało. Dodatkowo jeszcze miałam warsztaty ze słuchowisk tego dnia, co były treningi, więc musiałam zrezygnować, a później jakoś to się tak rozlazło. Przyszła pandemia, siedzieliśmy w domu, no i wreszcie stwierdziłam, że pora coś z tym zrobić. Także trochę zmieniłam nawyki żywieniowe, teraz dodaję więcej ruchu, no i zobaczymy, jak to będzie. Także cóż, vlogu ciąg dalszy, czy vloga <laughs> ciąg dalszy za chwilę. To na razie. No, ja już jestem po tym takim treningu. Teraz idę na spacer, a za mną jest oczko wodne, które było takim tłem do mojego opowiadania, gdzie tam doszło do jakiejś zbrodni, morderstwa, czy nie.
Gdzie jest
No, w każdym razie napisałam takie opowiadanie na warsztatach z kryminału, które prowadził Marcin Wroński. Trochę takie zabawne, śmieszne. <laughs> O ile opowiadanie kryminalne może takie być. No i to właśnie między innymi to było takie miejsce, gdzie ta akcja się rozgrywała. Ogólnie wszystko się w zasadzie działo na naszym osiedlu. Trochę tam w miasto bohaterowie wyruszyli, ale było tak dosyć śmiesznie. Całość opowiadania w sumie możecie przeczytać, a także wysłuchać, bo amfiteatr, który organizował takie warsztaty, w zeszłym roku też jak wybuchła pandemia, powiedzmy, no, zamknęli nas w domu, kultura całkowicie też została zamknięta. Tak, czytaliśmy swoje utwory i zostały one wyemitowane w sieci. Także ja Wam tutaj gdzieś tu link podrzucę, będziecie mogli zobaczyć, wysłuchać. No, to jest z przymrużeniem oka. Dobra, idę dalej na spacer, bo w ogóle muszę niedługo wrócić do domu. Pada, po prostu pada. No, było tak pięknie do popołudnia, a później jakoś słoneczko zaszło. Co prawda nie leje, taki drobny deszczyk, ale jednak to wiecie, kurtka mi przemoknie. Ona bardzo szybko robi się mokra, także chwila spaceru jeszcze i do domu. Na razie. No słuchajcie, jestem już w domu.
Już tak kilka godzin. W zasadzie powinnam iść spać i teraz pracuję jeszcze nad inscenizacją. Znaczy kończę tutaj, opracowałam zdjęcia. Teraz zastanawiam się jeszcze nad wyborem zdjęć do wysłania, jak w kolejności puścić, czy wybrać wszystkie, czy wybrać część, bo no to tak musi coś mówić. Nie do końca, ale żeby odbiorca mógł tak zaskoczyć, zinterpretować to, o co mi chodzi, czyli tak zwany klucz mu trzeba dać. No tak troszeczkę się waham, mam takie właśnie taki dylemat. No to jest, wiecie, inscenizacja jest dosyć takim chyba trudnym tematem do zrealizowania, jeśli chodzi o fotografię. Aczkolwiek jest wielu fotografów, którzy to robią i robią to całkiem fajnie. Ja Wam tak pokażę, nad czym ja tutaj pracuję, tak mniej więcej. Mam tutaj, nie wiem, czy w ogóle coś zobaczycie, mam tutaj takie różne zdjęcia. Myślę, że jak już będzie efekt końcowy po tym, co oddam i po tym, jak dostanę feedback, wtedy będę mogła Wam puścić te zdjęcia, które właśnie zrobiłam, które udostępniłam do oceny. Ciekawa jestem, jak Wy je odbierzecie. Natomiast muszę się Wam pochwalić, bo brałam udział, po raz pierwszy brałam udział w konkursie fotograficznym. To była trzecia edycja, jeśli chodzi o tematykę portretu. I moje zdjęcia się spodobały na tyle, że poproszono mnie o dosłanie kolejnych, aby wybrać spośród pozostałych uczestników wyróżnienia. Bo tam pierwsze, drugie, trzecie miejsce już zostały ogłoszone, te miejsca. Natomiast ja byłam w gronie tych osób, które były brane pod uwagę, jeśli chodzi o te wyróżnienia. Oj, długo się zastanawiałam, co tutaj wybrać, jakie zdjęcia dać. W końcu po takich długich przemyśleniach, zastanawianiu się, wybrałam, wysłałam i Po dłuższym czasie dostałam odpowiedź, że właśnie, że podoba się jury moja praca, że widzą w tym dużo właśnie pasji, dużo takiej pracy ze światłem, z obmyślaniem sobie. Powiem Wam, że to było dla mnie takim dużym zaskoczeniem i to było dla mnie coś takiego przyjemnego, bo nie sądziłam, że te zdjęcia, które wysłałam jako drugie takie, żeby jury mogło zobaczyć, jak ja pracuję, w jakiej estetyce, że one mogą no, wywrzeć takie, a nie inne wrażenie na odbiorcy. Natomiast te, które wysłałam bezpośrednio na konkurs, no powiem Wam, że byłam z nich sama dumna, dlatego że to były takie pierwsze zdjęcia umawiane specjalnie na sesję. Tam było chyba dwa czy jedno zdjęcie takie dowolne z mojego takiego, z mojej takiej pracy, takiej nie pod jakimś konkretnym kątem, tylko tak dla przyjemności robione. I co? Popijam sobie jeszcze herbatkę, jak to mówię, w moim inteligentnym kubku. A dlaczego inteligentnym? <laughs> Bo jest tutaj Albert Einstein. Tak, i dlatego to jest taki inteligentny kubek. A to jest taka pamiątka z wakacji. Nie w poprzednie wakacje, nie w te minione, tylko jeszcze, no, licząc od tych, które przyjdą, to będzie 2 lata wstecz. Przywiozłam ze Stryjewa. Stryjewo to jest tak jak myślę, jeśli ktoś mnie śledzi regularnie, to wie, bo ja wspominałam o tej miejscowości. To jest wieś niedaleko Biskupca, czyli na Warmii. I tak, w jednym takim właśnie wiejskim sklepiku pani sprzedawała różne rzeczy i to właśnie taki kubeczek sobie wziąłem. Jak zobaczyłam, że Albert Einstein, to nie, no koniecznie muszę go mieć. I tak sobie popijam od czasu do czasu w nim herbatkę. Także taki wakacyjny wątek, wspomnienia. Notabene jedno konkursowe zdjęcie też właśnie było z tamtych stron. No to co? Żegnam się w dniu dzisiejszym z Wami, bo dzisiaj u mnie jest, wiecie co, jest 29 marca. Także zanim Wy to zobaczycie, to chyba troszeczkę zejdzie, bo tam jeszcze mam kilka filmów do zrobienia, znaczy do zmontowania, bo ponagrywałam Wam, bo tak się troszeczkę tutaj działo, wiecie, te paczki wszystkie, które widzieliście, które rozpakowuję, także no, w międzyczasie jakaś książka. No a teraz postanowiłam nagrać vloga, bo dawno vloga chyba <laughs> nie było, więc myślę, że że coś fajnego z tego wyjdzie. Dobra, no to dobranoc i pewnie widzimy się jutro albo w najbliższym czasie. No witajcie moi drodzy, kolejnego dnia. Dzisiaj jest 30 dzień marca, godzina prawie 10. No ja taka, widzicie, nieumalowana, bo czas, który miałam przeznaczony na make-up, musiałam poświęcić na taką trochę bezsensowną rozmowę, o czym zaraz. Tutaj, wiecie co, jest mokro, właśnie parłam ręką taki stolik, bo siedzę przy takim stoliku szachowym, bo nie wzięłam ze sobą statywu, więc zawsze noszę taki, wiecie, podręczny statyw, gdybym coś miała do nagrania, czy coś takiego wypadło, takie, wiecie, żebym była ubezpieczona i żeby można było spokojnie w każdym miejscu gdzieś stanąć i coś nagrać. No ale spieszyłam się, nie mam tego, bo wczoraj przy nagrywaniu zostawiłam. Na ławie wszystko leży, także dzisiaj tak w pędzie wybiegałam, bo no wiadomo, punkty pobrań i wszelkie takie te analityczne miejsca są zazwyczaj do 10. No i tutaj też tak było, tym razem się okazało, że do 9:30, także troszeczkę spóźniona przyszłam, ale na szczęście była miła pani, która mnie obsłużyła i całe szczęście. Także wiecie, to takie kontrolne badania, tylko ja co pół roku robię takie badania, żeby, wiecie, zobaczyć, czy jest wszystko ok, czy coś ewentualnie trzeba zrobić. No i właśnie już mi, tak powiem wam, trochę ulżyło, dlaczego się właśnie z wami łączę, żeby wam opowiedzieć o tym, co po prostu mnie tak męczy i ciągnie się w zasadzie od kilku miesięcy. Ale dzisiaj już się przelała czara goryczy. A temat związany jest z wywiadem, o którym wam tak często wspominałam w tych moich vlogach, we vlogmasach, w międzyczasie w jakichś filmach książkowych. Otóż, słuchajcie, no sytuacja wygląda tak, że w grudniu nagrałam wywiad i on do tej pory się nie ukazał. I on, tak jakby ktoś, nie wiem, <laughs> może to ja mam jakąś taką wybujałą wyobraźnię, ale może coś w tym jest, że po prostu tak jakby celowo ten wywiad był odwlekany, bądź ktoś tam, nie wiem, ma coś do tego. Kolega, który z zajęć przeprowadzał podobny wywiad jakieś 2 tygodnie przede mną, jego wywiad właściwie w ciągu 2 tygodni się ukazał i już wszyscy zapomnieli nawet o tym. Bardzo dużo pracy w to włożyłyśmy, bo zajęcia z dziennikarstwa multimedialnego prowadzi taka dziewczyna, która też pracuje w rozgłośni radiowej. Też bardzo dużo pracy w to włożyła. No, gość, którego ściągnęliśmy, żeby no, przeprowadził z nami tę rozmowę, w sensie, żeby udzielił wywiadu, no też musiał poświęcić swój czas, a to jest osoba dosyć zajęta. I no, trzeba było najpierw przygotować ten wywiad do puszczenia jako podcast.
Przyszłyśmy, no to dosyć długi był materiał, no tak około godziny czasu tego było, więc trzeba było tak jeszcze ładnie to obrobić, żeby miało ręce i nogi. To była pierwsza część naszej pracy. Zajęło nam to dużo czasu, trzeba było przyjść na następny raz. No ale summa summarum, no zwróciłam na to uwagę, czy w ogóle chłopcy dadzą to radę tak przypuścić, żeby to ładnie wyglądało, tak zmontować. Dobrze, że była osoba odpowiedzialna za całą tą pracownię. No i okazało się, że no, chociażby chcieli, stawali na głowę, nie da rady. Musimy to przerobić na głos. No taki typowy podcast, tak? Taki podcast radiowy. I no przyszłyśmy po raz trzeci. Okazało się, że nie ma internetu i nic z tego nie wyjdzie. A osoba, która była za to odpowiedzialna, wiedziała, że tego internetu nie ma. Nie powiadomiła mojej prowadzącej o tym. Myśmy po prostu przyszły, ona musiała jeszcze się tak zwolnić się z pracy, ja poświęcić swój czas na to. Okazało się, że przyszłyśmy po nic i tak naprawdę prywatnie, we własnym zakresie sama ten materiał musiałam podzielić w odpowiednim momencie, żeby to było na dwie części, no bo wiadomo, ogląda się inaczej, a słucha się no też inaczej, aczkolwiek no ja sama słucham często długich podcastów bez podglądu, bez wizji, tylko sam dźwięk. Jeśli jest to materiał, który mnie interesuje, to ja nawet i półtorej godziny potrafię wysłuchać i 2 godziny, więc myślę, że to jest kwestia zainteresowań danej osoby, czy będzie chciała to wysłuchać. No ale okej, dzielimy na dwie części. Potem, no już myślałam, a to już minęło jakieś 2 miesiące. Powoli już się materiał zaczyna deaktualizować, bo pewne rzeczy, o których była mowa, już się wydarzyły. No to co, no drugiej części nie puścimy, no praca poświęcona, jak nie puścić? Słuchajcie, materiał już miał być zrobiony, puszczony, nie ma go, minął miesiąc kolejny, nie ma. Przychodzi do mnie jakiś czas temu informacja, że jakąś zapowiedź muszę zrobić. No dobra, napisałam taką, wiecie, do posta, żeby zapowiedzieć. Dzisiaj właśnie dowiaduję się, że jeszcze coś tam trzeba i po prostu już w tym momencie nie wytrzymałam, bo jak w grudniu było nagrywane, tak dzisiaj jest koniec marca, a tego jeszcze nie ma. I powiedziałam, że już więcej nic nie będę robiła i to ma iść tak, jak jest i niech po prostu nikt nic nie wymyśla, bo to nie ma sensu, no. I tak się zdenerwowałam, no tak wewnętrznie. No wiecie, dziewczyna, która prowadzi zajęcia, no naprawdę się stara. Ja tej dziewczynie współczuję naprawdę, bo ona tutaj się dwoi, troi, żeby nam jeszcze tutaj wszystko tak ładnie zorganizować, przeprowadzić te zajęcia. I słuchajcie, był taki moment, kiedy zaraz mi się skończy bateria, więc ewentualnie to dogram wam później, bo tutaj widzę, że mi się już wyświetla, że jest mało energii. Mieliśmy jeszcze lekcję online, jak zamknęli nam pracownię, więc to była w ogóle, to był jakiś horror.
Bo no, my musimy pracować na sprzęcie, coś nagrywać, coś robić, montować, a online no to się tak nie da. No ale to, bo tam jeszcze jest taka grupa produkcji telewizyjnej i radiowej, która właśnie nas wspiera, równolegle mamy te zajęcia, więc my coś dla nich, oni coś dla nas i jest taka współpraca. Natomiast to już online się tak nie da. No ale to pomijmy odnośnie tego materiału. No i już dzisiaj nie wytrzymałam i dobitnie napisałam, bo to była taka wymiana pisemna informacji, co ja na ten temat myślę i że po prostu więcej już nic nie będę robiła, bo ten materiał jest tak zrobiony, tak dograny, że no, jego tylko puścić, a jest tak pewna część tego wywiadu jest zdeaktualizowana, bo no, to, co się miało wydarzyć, się wydarzyło. Także ja nie wiem, czy druga część w ogóle pójdzie. No, napisałam dobitnie. Oczywiście przeprosiłam też, od razu zaznaczyłam, że to absolutnie nie jest do tej dziewczyny żadne pretensje i to nie, po prostu nie jest do niej, tylko do osób, które tym zarządzają i które tam po prostu, no nie wiem, planują, udostępniają, nie wiem jak to określić, bo troszeczkę się tam wewnętrznie pozmieniało w tej instytucji, więc no duże zmiany zaszły i to wszystko wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało. Także po prostu, no teraz mi tak trochę ulżyło, wiecie, bo nie miałam już czasu <laughs> na te badanie, żeby tam na autobus biec czy coś, po prostu na nogach przeszłam, także ta energia się rozeszła, przynajmniej coś zrobiłam pożytecznego <laughs> dla siebie też. No i już tak tam w przychodni też tam pożartowałam trochę z paniami, więc tak mi trochę uszło, ale no słuchajcie, czy wy jakbyście coś zrobili, przepracowali i później mieli tak pod górę i ktoś coś ciągle wymyślał i później to miałoby się nie ukazać, ja nie wiem, czy to się ukaże, czy nie. Ale słuchajcie, no obiecałam wam relację w ogóle z tego pomieszczenia, w którym pracowałyśmy nad tym wywiadem, gdzie tam czyściłyśmy, montowałyśmy i tak dalej. I po prostu teraz nadarzyła się okazja, po prostu w tym vlogu wam udostępnię te relacje. Także będziecie mogli zobaczyć to pomieszczenie, co tam się jeszcze dzieje. Tak króciutko, także to nie będzie coś długiego. Ja myślę tutaj, że ogólnie ten vlog będzie chyba długi. Nie wiem, jak go wam zakończę, ale mam nadzieję, że czymś pozytywnym. Więc no co chyba to wejście będę kończyła, a w ogóle to chciałam wam powiedzieć, że jestem w takim parku na kolejnym osiedlu, bo właśnie tak lubię sobie tędy przechodzić, jak wracam do domu, gdzie też jest oczko wodne. Tutaj się odbywała taka gra terenowa związana z taką ochroną środowiska. Ja tam byłam, kim ja byłam?
Trolicą, która polowała na zwierzęta, słuchajcie, i tutaj dzieciaki miały mnie przekonać, że to jest złe i wymyśleć takie gry i zabawy, w których ja bym się mogła spełnić, a nie polowałabym na zwierzątka. Także może gdzieś tam wam też migawkę puszczę, żebyście zobaczyli, jak wyglądałam. Gdzieś w tych pierwszych relacjach, gdzie tam czytałam bajki nie tylko dla dzieci, to tam są te zdjęcia, także te czołówki możecie zobaczyć, to tam gdzieś wam tutaj udostępnię kartę. No i akurat jestem w tym samym miejscu, w którym miałam tutaj swoje takie stanowisko, w ogóle to jest taki stolik szachowy. Zobaczcie. Tak, tutaj miałam reklamóweczkę taką pod pupę podłożoną, bo jest mokro, taka mrzawka w ogóle pada. Trochę się tutaj pozmieniało. No ja wam tutaj pokażę zaraz. Za mną jest takie trochę mniejsze oczko, no jest takie zarośnięte, wiecie, takimi trawami. Tutaj są te tak zwane pałki wodne. I może się ja przełączę teraz na drugą stronę, żeby nie mówić teraz tutaj tak do Was, a żebyście widzieli, co ja Wam pokazuję i o czym mówię. No zobaczcie, tak, przede mną jest takie zagęszczenie krzewów. I tutaj, wiecie, wykonywałam też sesję zdjęciową dziewczynie, które zdjęcia właśnie brały udział w tym konkursie fotograficznym. Mamy tutaj sporo gołębi, sporo kaczek. One tam gdzieś się pochowały. W tym momencie jest ich bardzo mało, ale powiem Wam, że jak jest sezon taki od wiosny do jesieni, gdzie jest ciepło, to tych kaczek tu jest tak mnóstwo. Teraz jak widzicie tutaj, gdzie są ptaki, tak wrony, gołębie, to tutaj zawsze te kaczki chodzą, spacerują. Jest ich mnóstwo. No i tak też tutaj jest siłownia. Zobaczcie, tam dalej jest plac zabaw. Także takie przyjemne miejsce. Można sobie przyjść na spacer, aczkolwiek nie ma takiego miejsca, gdzie by się można pod cieniem skryć. Ewentualnie gdzieś tam dalej, jak są te drzewa, to tam gdzieś może, ale to jest takie małe miejsce. Także widzicie, taki sobie park. Dobra, to ja to wejście kończę i za chwilę tutaj Wam prawdopodobnie wmontuję to wejście z tej pracowni multimedialnej, gdzie mówiłam Wam, gdzie ten wywiad opracowywałam. Kochani, jesteśmy teraz w pracowni, gdzie odbywają się zajęcia z dziennikarstwa multimedialnego. I tutaj są, zobaczcie, tu są stanowiska dla uczestników.
Gdzie pracują nad swoimi materiałami. Natomiast tutaj jest centrum dowodzenia dla prowadzącego i ja właśnie dzisiaj z prowadzącą będę kończyła opracowanie tego wywiadu, o którym cały czas Wam we vlogmasach i we vlogach opowiadałam. Natomiast na chwilę obecną, jeszcze póki nie ma tych stacjonarnych zajęć, pracownia przemieniła się troszeczkę w pracownię 3D. Mamy tutaj drukarkę taką do drukowania form w 3D i pokażę Wam, jakie cuda potrafią tutaj wyjść. Zobaczcie. Między innymi tutaj jest takie małe miasteczko w muszli. Nazwa pracowni. Widzicie, nie wiem, o tak. Także takie cuda się tutaj dzieją. No to w sumie chyba już trzecia pracownia, jaką Wam pokazałam. Dobra, kończę, bo za chwilę zaczynamy opracowanie. Także do następnego razu. Pa!
Tym razem dobry wieczór, moi drodzy, bo jest noc 30 na 31. Nie, z 31 marca na 1 kwietnia, czyli taka prima aprilis. No i światło też jest takie trochę nie za ciekawe, bo wiecie, no, świeci z góry, jest noc, kiepsko. I chciałam zakończyć tego vloga właśnie tym wejściem. Opowiem Wam historię, która mi się przydarzyła. Jak wiecie, kompletuję baśnie i tak przeszłam przez Vinted. Mówię, sprawdzę, co tam jest. No i tak szukam, szukam, przeglądam, przeglądam i moim oczom ukazały się baśnie i legendy warmińskie. I książka, na której mi bardzo zależało, bo jak w 2019 byłam na Warmii i Mazurach, to właśnie będąc wieczorem na takim wieczornym spacerze w Mrągowie, przez okno księgarni zobaczyłam te właśnie baśnie. No ale że na drugi dzień wyjeżdżaliśmy, a tam byliśmy przejazdem, nie mogłam wrócić, nie mogłam kupić. Myślę, no może gdzieś tam w sieci, może w przyszłym roku. Ale tak w sieci nie było, a jak następnym rokiem, czyli w 2020 pojechałam, tak, no niestety nie ma, wyprzedały się. I taki żal po prostu. Jak tutaj się pokazały, to mówię, zamawiam. Oczywiście zamówiłam, zapłaciłam, wszystko ok. I nagle dostaję informację, że przepraszam, ale nie zdążyłam wycofać oferty. No i o co chodzi?
A i po dłuższych takich perturbacjach okazało się, że osoba wystawiła w dwóch miejscach tę książkę i w jednym została kupiona, a tutaj, gdzie ja szukałam, nie została wycofana. Trochę mnie to tak zdenerwowało, raz, że zależało mi na tej książce, bo u Tezeusza to ona ma po prostu cenę tak wyśrubowaną, że mówię, nie, daruję sobie. Zresztą jak wszystkie takie baśnie. Natomiast no co, książki nie mam, pieniędzy nie mam. Super. No ale jakoś tam doszłyśmy do porozumienia. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No dobra, nie przedłużam. Trzeba iść spać. Święta niebawem. Wy ten film pewnie będziecie widzieć po świętach, ale skoro nagrywam przed świętami, to chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, radosnych świąt. No nie wiem, zdrowych, jakie tam sobie tylko wymarzycie, żeby one były, bo teraz to tak wiecie, wszystko stoi do góry nogami. A ja idę spać. Także trzymajcie się. Pa!